Wszystkich bardzo serdecznie na live'ie. I dzisiaj meczyk ligowy. Na razie mamy kontrakt do uzupełnienia. O, jest akurat. Ale tym razem zagra kadra B. Wybór składu. Kadra B. Tutaj mamy. Z takich zmian to można zauważyć, że sobie kupiłem Kokę, który będzie mi służył do dalekich strzałów. Muszę go w ogóle w ten sposób przetestować. Na napadzie sobie zagra teraz Gameiro zamiast Vietto. Ben Yedder na tej pozycji. No dobrze. Jeszcze zobaczymy, czy możemy tam paru zmian dokonać. Ławki rezerwowych o rezerwy, żeby sobie zawodnicy z kadry odpoczęli. O, proszę, Marcel Schmelzer. Widać, że grał dwa mecze bez odpoczynku. Tutaj jeszcze Ousmane Dembele. I chyba to by było na tyle. No dobra. To szukamy przeciwnika. Zobaczymy, czy uda nam się tym razem wygrać. O, opuścił mecz. No to jeszcze raz. No, zobaczymy. Musimy chwilę chyba poczekać. A zróbmy tak. No dobrze. No to próba kolejna. Wszyscy na obiad poszli, czy co? No to chyba średnio możliwe.
No i znów ta sama sytuacja. No dobra, to powiedzmy, że damy jeszcze komukolwiek tak ze 2-3 minutki, a pójdziemy sobie na rynek transferowy. Pomyślimy, kogo by tak zakupić do naszego składu. Jakie są moje plany dotyczące kadry B? No, żeby karty były coraz wyżej oceniane, to trzeba wymieniać teoretycznie słabszych zawodników. Myślę, że jakiś inny obrońca przydałby mi się w miejsce Parejo. Aleksander Szymanowski gra dobrze, więc on na razie jeszcze może zostać. No i myślę, że Cartabię zastąpiłby Inaki Williams, tylko on jest trochę drogi, ale trudno. Witam pierwszego widza swoją drogą. Dobra, kogo my tutaj mamy? Zobaczmy, po ile w ogóle teraz, ile teraz kosztuje Inaki Williams. Może akurat trafi się fajna oferta. Przynajmniej nie kosztuje po 10 tysięcy, więc widać, że w co po niektórych przypadkach jego cena trochę spadła. O, Kimpi, no proszę. Na razie jesteś jedynym widzem. No dobra. Nie mam co dużo myśleć. Pozdrawiam Kimpiego. I może zadam jeszcze pytanie dla ciebie, którego obrońcę lepiej sobie kupić? Czy kupić Varana z Realu Madryt, czy kupić sobie Mascherano z Barcelony? Chyba tańszy jest ogółem Mascherano. O, zobaczymy. Może tutaj tylko jaka oferta, a jaka jeszcze karta podstawowa? Uda się? Chyba nie. Udało się. Varana? No dobra, dzięki za odpowiedź, ale zobaczymy, bo coś nadspodziewanie łatwo nam idzie w tej transakcji. 1500, no dobra, nie, poczekam, bo... Tak, wiem, potrzebuję wysokich zawodników, bo wszyscy z kadry B, znaczy może nie wszyscy, bo Asenjo akurat wysoki, nasz bramkarz, ale średni wzrost zawodników z kadry B to jakieś 1,70 m, powiedzmy, że 1,77 m. Ech, no dobra, no to spróbujemy wyszukać meczyk jakiegoś przeciwnika. Może jakieś 3 punkty w końcu uda się zgarnąć w tej lidze ósmej.
A którego jeszcze może skrzydłowego polecasz? Bo jak na razie to myślę o Inakim Williamsie z Bilbao. O, wyszukało nam się coś. Nie wiem, jeżeli masz jakiś pomysł, to chętnie go rozważę. No, kolego z Juventusu, proszę zaakceptować. Aha, w CS-a grasz, no to spoczko. No dobra. Jak coś to stroję. Vasquez z Realu. Okej, przejrzę. <laughs> Wspominałem o Inakim Williamsie, no i proszę. Pewnie tempo mu dał ze 100. Jest Jan Oblak, jest Pepe. Bardzo mocny skład. No to jeszcze zależy. Uff, jak dobrze gra gościu. Jak na razie może być ciężko. Kolega z Juventusu rozpoczyna spotkanie. No dobra. No właśnie to jest Inaki Williams. Co się stało, to nie wiem, bo byłem pewny, że Asenjo da radę doskoczyć do piłki, ale już mamy gola. Yes. Nie wiem, się piłkarze. Duris, no. Nie chciałem pomylić go z Beniatem. Dobra. 1-0 jak na razie, ale idziemy z kontrą. Oj, dobra, groźnie się tutaj zrobiło. Casemiro przejmuje. Nie jest najfajniej. Trochę niebezpiecznie. No, dobra. Coś tutaj ewidentnie nie idzie. Oj. No dobra, coś na razie moi zawodnicy nie mogą się odnaleźć w tym spotkaniu. Witam kolejnych widzów. Może Koke? No dobrze. Wolałbym przechwyt, ale wywalenie też może być. Rzut rożny będzie. Jakie rozegranie? Ach, myślałem, że jednak zagra górą. To takie wezwanie drugiego zawodnika to tak powiedzmy na pokaz, ale teraz Cartabia. Zobaczymy, co zrobi. Dobra, może tak? No nie, nie wyszło. Jakąś taktykę trzeba będzie wymyśleć. Oj. Robi się niebezpiecznie. Uff. Złapiesz to? Bardzo dobrze.
Jest Ben Yedder. No i czekamy na wsparcie. Szymanowski, wystaw mi się. O, właśnie tak. Zobaczymy, czy uda mi się... Rzut karny? Czy to jest rzut karny? To nie jest rzut karny. Jejciu. No tutaj można by było przyznać jedenastkę. Molina. Dobra. Dobrze. Coś tam troszeczkę... Chciałbym, żeby się udało wymyślić jakąś jedenastkę, bo coraz lepiej mi się strzela. Największa szansa na łatwiejszą bramkę. Oj, tutaj nieźle kolega opracowuje tę akcję. No i Carrasco. Ale sam chyba tego nie wykończy. No właśnie, poczekał. I to chyba był jego błąd. Odebrać tę piłkę. Szymanowski, brawo. Jego tempo jest tutaj bardzo cenne. Mamy rzut wolny. No i co? Ojej. Dobra. Trzeba jakąś akcję stworzyć. Nie w ten sposób. No i wyszła piłka. No dobra, tutaj się robi trochę niebezpiecznie. Już przeciwnik wychodzi z kontrą Carrasco. No, prawie wyszło. Prawie wyszło. Skoro przeciwnik jak na razie nie strzelił mi gola, to mogę śmiało powiedzieć, że ten meczek jest jeszcze do wygrania. Dobra. Jakiś pomysł. Szymanowski, Gabi. Oj, tutaj już łatwa strata. Ale dostajemy piłkę z powrotem. Gameiro do Ben Yeddera. Teraz Szymanowski, już nie ma nikogo po lewej stronie. Trzeba dośrodkowywać stopniowo. Ben Yedder, Ben Yedder. Oj. Nie najlepiej. Jimenez chociaż jeszcze w pełni tej sprawy nie rozwiązał. Walić. <clears throat> Tak. Brama nie pilnowała. No i gratulacje. Ale z tego co widziałem, to tylko ten Williams był na treningu. W takim pseudodopingu można nawet powiedzieć. Coś w FIFA jest dozwolone, o dziwo. No, wyskoczyć.
Zaskoczyłem. Jeszcze jedna próba. Cartabia, Cartabia. Główka? Dobrze. Uff. No to brzydki faul, no może kartka będzie w końcu. Żółta konkretnie. Casemiro. No, defensora jeszcze nie potrzebuję, natomiast Casemiro całkiem nieźle gra. Dobra. Będziemy teraz szukać jakiegoś ataku pozycyjnego. Dobra, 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 dobra. O, o, o. No, niezła próba, ale gdyby nie był aż tak przytrzymywany przez rywali, to myślę, że by byłaby nawet realna szansa na gola. Tutaj dobrowolne oddanie piłki na out. I rozpocznie Szymanowski. Daleko tutaj. Oj, ale już głupia strata. Coś tutaj teraz nie jestem w gazie. Nie wiem dlaczego. Natomiast spalany był jeszcze. Tak, zaczniemy. Dobra, one fran. Może moje popisowe zagranie uda się tutaj zrobić. No nie udało się. Przeciwnik wyczuł moją intencję. Ale jest jeszcze szansa na rożnego? No nie ma. Wykonany. Zmarnowany, można otwarcie powiedzieć. No bramkarzu, musisz wyjść. No dobrze, może być. Dobra, spokojnie. Piłka jest nasza, panowie. Rozgrywamy. Cartabia. O, dobrze. Juanfran.
Fourth official has indicated there will be a minimum 4 minutes.
Może teraz się uda zagranie. Juanfran ma wystarczająco dużo tempa. Oj, ale gościu to dobrze wybronił. Okej. Okej. Powoli. No i mamy rożnego. Znowu. Tylko kto ma strzelić bramkę? Ja się pytam. Gameiro już przynajmniej ma dobrą skoczność, ale tutaj... No panowie, naprawdę nie można się dogadać, kto bierze tą piłkę? 2-0 chyba będzie prawdopodobnie po pierwszej połowie, jak nie 3. Zostaniemy na dwóch bramkach mojego przeciwnika. Zaczynamy od razu, czy czekamy na pewne zmiany? No nie. Dobra. Wspominałem o Koke, że ma dalekie strzały, chciałbym go przetestować.
Gabi. Ostatnio popisał się dobrym meczem, hat-trick. Dobrze, jest Gabi. I szansa na bramkę niestety zmarnowana. Ale to jest Gabi. Gabi mi się chyba gra najlepiej z całych, biorąc pod uwagę obydwa zespoły, jakie teraz posiadam. Chyba gra mi się nim najlepiej. Sancho. Tu bardzo dobrze. Chociaż i tak było do złapania. No to co dalej? Jakaś akcja, jakiś pomysł. No tutaj przeciwnik wykazał się niezłą spostrzegawczością, gdyż ujrzał swojego Inakiego Williamsa. Teraz w tą stronę Szymanowski. My też mamy szybkiego skrzydłowego. Do roboty Olek. Aleksander już pędzi. Zobaczymy, co z tego będzie. Dobrze. I teraz rożny. Nie rożny? No dobra, będzie od bramki w takim razie, ale żeby to przechwycić, no nie w ten sposób, no co to jest za podanie? Co to ma być? I to jeszcze jest do odebrania. No, jaka decyzja? Będzie jakby out dla mnie. Cartabia. Pareja. Pareja, Pareja. Jakoś tak, Szymanowski. Kevin Gameiro. Niewątpliwie nadzieja naszego zespołu. Ojej, jej. Koke był bliski strzelenia bramki. Tego longshotu muszę kiedyś przetestować, bo naprawdę ostatnio w ogóle nie ma okazji. Ach, tylko Ben Yedder mi się męczy. A tutaj to nie wiem, czemu dostałem piłkę za darmo. Natomiast trzeba to wykorzystać. Tremulina! Jej, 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 jej. Jeszcze będzie okazja. Niewykorzystana. No już idziemy z kontrą. Inaki Williams się rozpędza. Ja wspominałem o jego tempie 100 na 100, 100. Dobrze. Przypilnowany. Całe szczęście. Mamy Szymanowskiego. Upilnował tej piłki. Dobrze. Jest Ben Yedder i teraz szukamy kolegów, szukamy wsparcia. No, nie o to chodziło. Nie ukrywam. Dobra, Ben Yedder, Ben Yedder, Ben Yedder, Gameiro. Za lekko, niestety. Ajajajaj. Coś akurat moi napastnicy nie potrafią w tym meczu nic specjalnie wielkiego wyczarować.
Lecz nie poddawajmy się, mamy jeszcze 20 minut. Może jakieś zmiany zrobimy. Chociaż kogo? To tu może pomóc, nie wiem. Dobra, tutaj trochę było groźnie, ale dało się upilnować. No nie, no trochę obronka się teraz sypie. Ale widać, że już powstała jak Feniks z popiołów. Aby to się odbiło skutecznym kontratakiem. Może małe sztuczki, pokaz umiejętności, których nie posiadam. Oj, zablokowany strzał. Ale przedarli się do przodu. Chwała im za to. Jest Koke. Ale gdybym miał więcej miejsca... O! I sobie chyba je właśnie zyskuje. No dobrze, dobrze, Tremulina. Spalony. Niestety spalony. Ech, walczymy dalej. No, kolego, proszę wykopywać bramkę. Z bramki, co ja gadam. No dobrze, że obrońca był tam, gdzie być powinien. Rzut rożny. Oj, groźnie, groźnie. Niebezpiecznie. No dobrze, że zrobił taką... <laughs> Dobrze, że go okrążył, bo nie dość, że się przydało, to jeszcze mamy piłkę. Dobra, spokojnie. Ale gdzie tu spokojnie? Gdzie? Ech. Widzę, że mam widza. Tak więc witam, hello. Nabity, dobra, w porządku. Nie zmarnować tego. Tak niepewnie zastanawiałem się nad strzałem, gdy był przy piłce Gabi, bo ja wyobrażam go tak, jako takiego zawodnika, który ma dobre wykończenie, natomiast z dalekimi strzałami może być różnie. Już myślałem, że Szymanowski nabawił się kontuzji. No, dobra, tu trochę co po niektórzy usnęli. Na szczęście Gabi nie śpi. Jest Koke. Jest Koke. Koke z dystansu, no zablokowany. No, dobrze kryje, dobrze blokuje. Mój przeciwnik chyba postawił w drugiej połowie na ustawienie defensywne. No ale bramki w tej połowie nie straciłem. No bo co, bo przeciwnik mało zaatakował, głównie ja byłem przy piłce.
Przez co próbowałem dać jakiś strzał. Tutaj przeciwnik chciał postawić kropkę nad i, ale jeszcze się nie dam. Na drugą stronę, z powrotem do Szymanowskiego. Panowie, 2 minuty, bardzo mało, ale może honorowego się trafi. Chociaż to bardzo wątpię. Gabi? Ej, nie to. Nie o to chodziło. To już jest koniec. Kolejna szansa na 3 punkty przeszła mi przez palce. Dobry występ Tremoliny. Przynajmniej tak wynika ze statystyk. No nie jest za ciekawie. Zaczęło się od remisu, a potem mam 3 porażki z rzędu. Ach, nadzieja na kadrę, a w takim razie. Za ile został sprzedany Mascherano? Za 4300 ostatecznie. Chwileczkę usunąć tę kartę, żeby mi to nie zaśmiecało. No i dobra, próba na kolejne 3 punkty. Następny mecz. No nie ma co się poddawać, walczymy dalej. Ech, ten pan potrzebuje jakiejś umowy. Tak więc kupujemy rynek transferowy. Powiedzmy, że to. Powiedzmy, że to. No i tak. Dostaniemy co chcemy. Czy może być z tym problem? No nie widzę lepszego kontraktu. Czyli chyba cenę będę musiał podnieść o 50 monet. No i chyba tak będę musiał zrobić. No żeby za tyle udało mi się znaleźć.